Sometimes I say that I want you back, but I don't know if I do.
Cześć, witajcie, jest Cel Game i w dzisiejszym odcinku nagrywam odcinek nie z żadnej gry, tylko z informacji, czy Cattle and Crops może być, y, w sensie pokonać farminga, bo ostatnio wyszła finalna wersja Cattle and Crops, więc sprawdźmy, czy w ogóle ma jakieś szanse z farmingiem. No tutaj tak, więc najpierw się zajmiemy stroną. Strona jest Cattle and Crops jest ładnie wykonana. Tu widać, że grafika taka no nie jest zadowalająca. Taki rok dwa tysiące osiemnasty, siedemnasty grafika. No, ładnie wygląda wszystko. Jest tylko na Windowsa i Linuxa, to już widać. Więc tak, może co tu są za informacje? Symulacja, szczegółowe maszyny i realistyczne techniki zbioru. No to fajnie jest tak. Szczegółowe maszyny to bardzo dobrze. W farmingu też są dosyć szczegółowe, ale wiem, że tutaj w tej grze można na przykład otwierać drzwi, okna bez żadnego modu, nie tak jak w farmingu. Dobrze, więc lećmy dalej. Twoi pracownicy pomogą ci zadbać o twoje gospodarstwo, zwierzęta i twoją posiadłość. Roślinność. No to coś podobnego jak w farmingu, tylko tam zwierzętami się nie zajmują. Roślinom wzrost i zdrowie roślin w zależności od wielu warunków glebowych. No to lepiej niż w farmingu, bo nie mamy w farmingu y, glebo, y, glebowych. Trochę podobnie do y, polskiej farmy dwa tysiące siedemnaście, tam też są gleby, jakoś takie rzeczy tam. Pogoda. Zaawansowany system pogodowy wpływający na strategię rolnictwa, czyli będzie po prostu pogoda, że na przykład chyba ja to tak odbieram, że jak będzie długa zima albo za szybko zboże, tam takie rzeczy, to po prostu będzie gorsze, albo jak będzie grad, to będzie gorsze. Marki. Obsługiwane przez naszych partnerów licencyjnych z branży marki. Są tutaj maszyny licencjonowane. To dobrze, bo nie lubię gier, gdzie nie ma licencjonowanych rzeczy. Ulepsz grę dzięki własnym pojazdom i mapom, wsparcie modowania. Czyli będą mody, można. Tyle tu piszę. Może zobaczmy jakiś zwiastun. Tutaj screeny są jakieś. Tu jest gameplay. Tutaj są screeny.
Nie, to nie jest zwiastun. Jest coś takiego, coś podobnego, nie ma zwiastuna tu. No, widać, że jest już tak dużo lepszych rzeczy niż w farmingu. O, fajnie też działa wszystko, ale grafika jest taka, nie zadowala mnie. Nie wygląda to zbyt ładnie, ale no, widać potencjał w tej grze. Ma potencjał gra. No więc ta gra posiada potencjał, więc to dobrze, ale czy ma szansę z farmingiem, to raczej nie ma. Na razie. Musi jeszcze zostać bardziej rozwinięta. Widać tu w ogóle farming ma o wiele lepszą grafikę. No widać tu po screenach wszystko. Grafika lepsza, ale Cattle and Crops ma też szansę dużą. Tyle będzie w tym odcinku. Trzymajcie się, zostawcie lajka, subskrypcję. No i to tyle. Żegnam.